Witam, to pierwszy odcinek wzorów i własności do egzaminu ósmoklasisty. Lecimy z pierwszym działem liczby. Macie tutaj spis treści. I zaczniemy sobie od potęg i pierwiastków. Pierwsza sprawa, którą każdy musi zapamiętać, to to, że jakakolwiek liczba do potęgi zerowej zawsze daje jeden. sto czterdzieści do potęgi zerowej da nam jeden. Żeby sobie to lepiej zapamiętać, spójrzmy sobie na taki przykład. pięć do potęgi drugiej podzielić na pięć do potęgi drugiej. Tutaj zróbmy sobie to na podstawie tego wzoru z dzielenia o tych samych podstawach. To mamy pięć do potęgi dwa minus dwa, czyli pięć do zerowej, czyli po, powinno być jeden. A teraz zobaczmy, co się stanie, jak sobie na początku weźmiemy do tej potęgi. Czyli mamy pięć do potęgi drugiej dwadzieścia pięć, podzielić na dwadzieścia pięć, to będzie jeden. No właśnie jeden, nie zero, nie pięć, tylko jeden. Stąd sobie można zapamiętać, że jakakolwiek liczba do potęgi zerowej daje właśnie jeden. Jakakolwiek liczba do potęgi pierwszej, no to jest po prostu raz ta liczba, czyli a do pierwszej to jest a. sto trzydzieści cztery do pierwszej to jest sto trzydzieści cztery. Teraz tutaj reguła mnożenia z tymi samymi podstawami. Jak mamy, jak mamy a do trzeciej razy a do siódmej, no to będzie a do dziesiątej, no bo te podstawy, te wykładniki się ze sobą dodają. Tutaj e, ułamek e, działa zupełnie tak samo jak dzielenie. To zawsze ułamek znaczy po prostu dzielenie w matematyce, czyli znowu wykładniki odejmujemy. Wykładnik, no to to jest to, co tutaj w potędze. Będę zamiennie używał wykładnik potęga. E, tutaj druga sprawa. Jeżeli mamy te same wykładniki, a inne podstawy, no to wtedy podstawy bierzemy sobie do nawiasu i sobie je mnożymy. trzy razy pięć to jest piętnaście. E, tutaj szczególną uwagę zwrócę na taką sprawę, że często będziemy to wyko- wykorzystywać w drugą stronę, tego tutaj. No bo jak mamy jakąś liczbę do jakiejś potęgi, to możemy sobie ją rozłożyć na dwa jakiekolwiek albo więcej nawet czynników w nawiasie. sześć razy cztery daje dwadzieścia cztery i to sobie możemy rozdzielić. Tutaj y, to nie ma sensu akurat za bardzo, y, bo to nam nic nie ułatwia, ale y, będą takie zadania, gdzie to się może przydać. No czyli to mamy y, właśnie trzydzieści sześć razy szesnaście, no to robimy trzydzieści sześć razy dziesięć, trzydzieści sześć razy pięć, jeszcze jedna trzydziestka szóstka, no to jest razem pięćset siedemdziesiąt sześć.
Dzielenie, z dzieleniem jest zupełnie tak samo, tak samo jak z właśnie ułamkiem zwykłym, że po prostu możemy to sobie rozdzielić, albo jeżeli mamy te same podstawy, to możemy sobie wziąć pod jeden nawias. Następna rzecz, a do potęgi do potęgi jeszcze. Jak mamy podwójne potęgowanie, no to wtedy te, idziemy jakby działaniem niżej cały czas. Tu mieliśmy mnożenie, tutaj mieliśmy mnożenie, to zamieniliśmy na dodawanie, tu mieliśmy dzielenie, zamieniliśmy na odejmowanie, a tu mamy potęgowanie, idziemy działanie niżej, mamy mnożenie wykładników. Jeszcze dodatkowa taka rzecz, że tak samo działa pierwiastek pod pierwiastek, to stopnie pierwiastka ze sobą mnożymy. Z pierwiastkami jest bardzo podobne są te zasady, tutaj sobie je przejrzyjcie. Tutaj każde mnożenie pod pierwiastkiem albo dzielenie możemy sobie rozłożyć. To jest bardzo przydatne do właśnie wyciągania przed nawias. I no to jest analogicznie jak tutaj. Tylko tutaj tak jakby poszliśmy w drugą stronę. Dobra, czyli pierwiastek z pięćdziesięciu dzięki tej własności właśnie możemy sobie spisać jako dwadzieścia pięć razy dwa. To nam daje dwadzieścia pięć pod pierwiastkiem razy dwa pod pierwiastkiem, no to tu już widzimy, że już mamy piątkę. I właśnie dzięki tej własności sobie możemy wyciągać. A tu jest taka informacja odnośnie właśnie pierwiastka do potęgi, że to jest A, to może, że te A jest w środku, no to to jest wartość bezwzględna z A, ale no to jest trochę wyższy poziom, aż tak nas nie interesuje, lecimy dalej. Tutaj mamy rozróżnienie liczba przeciwna, a liczba odwrotna. Warto wiedzieć, to nie jest dużo. Jeżeli mamy piątkę, no to liczbą przeciwną będzie minus piątka. Zapamiętujemy to tak, że pięć jest po drugiej stronie od zera na osi liczbowej. W sensie, że minus pięć jest po drugiej stronie od piątki. Liczba odwrotna, no pięć możemy zapisać jako pięć, do, pięć przez jeden, a pięć przez jeden jak sobie obrócimy, no to mamy jedną piątą. Jeżeli sobie ułamki obracamy, no to tutaj to ładnie widać, jak to wygląda. N W D i N W W wypadło z zagadnień z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc się tym na ten rok nie przejmujemy. Liczby zespolone są tutaj mocno rozszerzone, to jest tylko ciekawostka tutaj. Nas interesują liczby rzeczywiste. To są takie, które da się przedstawić, zapisać na osi liczbowej. Czyli no bardzo dużo jest tych liczb.
I one dzielą się na liczby niewymierne i wymierne. Niewymierne to takie, których się nie da zapisać za pomocą ułamka zwykłego, a wymierne to takie, które za pomocą ułamka zwykłego da się zapisać. Czyli na przykład e, trzy w okresie da się zapisać jako jedną trzecią. Liczby całkowite to takie, które są po prostu całe. To są ujemne, zero i dodatnie całkowite. Liczby naturalne no to są od jedynki w górę dodatnie całkowite. Następnie kolejność działań. No tutaj proste, najpierw mamy działania w nawiasach, później potęgowanie, pierwiastkowanie, później mnożenie, dzielenie, później dodawanie, odejmowanie. I w przypadku działań na równym poziomie, no to wykonujemy po kolei od lewej strony, to też jest czasem istotne. I dobra, i jeden sobie taki przykład policzymy. Najpierw działanie w nawiasie, czyli oczywiście najpierw tutaj dodajemy to, co jest w środku, czy dodać dziewięć, dwanaście. Później potęgujemy, czyli bierzemy dwanaście do potęgi, to jest sto czterdzieści cztery. Teraz mnożymy, czyli jakbyśmy sobie wykonali to odejmowanie na przykład, równo z tym dodawaniem, to widzimy, że już by wyszło źle. No bo y, ta dwójka jest złączona z tym wszystkim tutaj mnożeniem, więc to jest jeden taki fajny przykład. Czyli mamy trzysta minus dwa razy sto czterdzieści cztery, dwieście osiemdziesiąt osiem, no to teraz odejmowanie i wychodzi nam dwanaście. Następne zasady podzielności liczb. No to na samym początku podzielność przez dwa, no liczba jest podzielna przez dwa, kiedy jest parzysta. Prosta zasada. Liczba podzielna przez trzy, kiedy suma cyfr tej liczby jest podzielna przez trzy. Czyli na przykład osiemnaście jest podzielne przez trzy, bo jeden plus osiem daje dziewięć, czyli liczbę podzielną przez trzy. Czwórka, liczba jest podzielna przez cztery, kiedy jej dwie ostatnie cyfry tworzą liczbę podzielną przez cztery. Czyli na przykład liczba sto szesnaście jest podzielna na cztery, bo szesnaście, czyli te dwie ostatnie cyfry złączone, jest podzielne na cztery. tysiąc dwieście czterdzieści cztery będzie podzielne na cztery, ponieważ czterdzieści cztery podzielić na cztery to jest jedenaście. Proste. Liczba jest podzielna na pięć, kiedy jej cyfrą jedności jest piątka lub zero. Czyli kiedy na końcu ma po prostu pięć lub zero, no to jest proste. Liczba jest podzielna przez sześć, kiedy równocześnie jest podzielna przez dwa i trzy. Na przykład trzydzieści sześć jest podzielna na sześć, bo parzyst jest parzysta i trzy plus sześć daje dziewięć.
Czyli na przykład sto czternaście jest podzielne na sześć, bo też jest to liczba parzysta. jeden plus jeden plus cztery daje nam szóstkę. Liczba jest podzielna na dziewięć, tak samo jak w przypadku trójki, suma cyfr tej liczby daje nam liczbę podzielną na dziewięć tym razem, no na trzy. Czyli na przykład sto sześćdziesiąt dwa jest podzielne na dziewięć, bo jeden plus sześć plus dwa to daje, to daje właśnie nam dziewięć. I liczba jest podzielna przez dziesięć, kiedy ostatnią cyfrą jedności jest zero. Następna tutaj rzecz to jest taka dość dodatkowa podzielność jakiejkolwiek liczby. Jakieś czasem się zdarzają na egzaminach z ósmoklasisty, że dadzą podzielność przez sto pięć. Wtedy uczeń mówi, to, to sto pięć, no. Yy, takich podzielności nie było. Wtedy po prostu najczęściej się rozbija na czynniki pierwsze, sprawdza, czy te czynniki pierwsze tej liczby sto pięć, jeżeli jest pytanie, czy tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jest podzielne na sto pięć, no to sprawdzamy czynniki pierwsze sto pięć, sprawdzamy wszystkie czynniki pierwsze tej liczby tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. Jeżeli te czynniki zawierają się w tych czynnikach dokładnie takie same i w takiej, no, albo w takiej samej, albo w większej ilości, no to znaczy, że ta liczba jest podzielna na sto pięć. Tutaj nawet widzimy, że w pewnym momencie daliśmy tą sto pięć. A z drugiej strony, jak zrobimy sto pięć razy te liczby pozostałe, no to wyjdzie nam ta liczba. Następny slajd, tutaj mamy potęgi i pierwiastki warte pamiętania. No wiadomo, większość z Was, pewnie większość z tych potęg i pierwiastków pamiętają, no ale to po prostu bo no, trzeba umieć, żeby jakoś w tych zadaniach sprawnie się poruszać. No tutaj z tych takich mniej oczywistych rzeczy, no to jedenaście do kwadratu to jest sto dwadzieścia jeden, tak samo pierwiastek ze sto dwudziestu jeden to jest jedenaście, dwanaście do kwadratu to jest sto czterdzieści cztery, pierwiastek sto czterdzieści cztery to dwanaście, dwadzieścia do kwadratu to czterysta i trzydzieści do kwadratu to dziewięćset. I tutaj jeszcze warto mi się wydaje znać te pierwsze kilka potęg do potęgi trzeciej i pierwiastków tego stopnia. No to dwa do trzeciej daje osiem, trzy do trzeciej dwadzieścia siedem, cztery do trzeciej sześćdziesiąt cztery, być, to jest dobrze, i pięć do trzeciej sto dwadzieścia pięć, dziesięć do trzeciej to oczywiście tysiąc. Tutaj ile jest, jaka tu jest liczba, tyle zer dodajemy. Tutaj mamy dwie rzeczy, które nam odpadły w dwa tysiące dwudziestym roku, więc wartością bezwzględną i przedziałami liczbowymi się przejmować nie musicie. I to by było na tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Na razie.